Miłość, namiętność, afery, śmiech, płacz, śluby, chrzciny, wesela, stypy i to wszystko z pełnymi ustami. Jak mówią kardiochirurdzy, przez żołądek do serca.
Proszę, proszę bardzo, proszę, zapraszam państwa.
Tak, chodź, kochanie.
Zapraszam, zapraszam.
Ojej, jak pięknie!
No, a zamówiłem.
Ja cię!
No.
A, wow!
Proszę. Tak. Ładnie, prawda?
Trochę tłoczno.
Za mną.
Tak.
<laughs> Troszkę, ale...
Tutaj radzę się schylić. Tu się Schyl, schylamy się tutaj,
Proszę?
Co trzeba zrobić?
schylamy się.
Schylić się, nie wiem, nie wiem, może jakaś zabawa.
Ale dlaczego?
Proszę, proszę. To jest państwa, państwa stolik, bardzo proszę.
Siadaj. Dziękujemy. Siadaj, kochanie.
Dziękuję, misiu.
O, no, to, o, widzę, że kolega zaliczył zgon.
Ach.
W rzeczy samej. Ale państwa stolik jest oddalony wystarczająco. Myślę, że nie powinno to przeszkadzać.
No ale nie lepiej byłoby go wyprowadzić?
No.
No on troszeczkę odstrasza klientów.
Nie możemy, bo czekamy na prokuratora.
Eee, słucham?
Taka jest po prostu procedura w takich przypadkach. Coś na przystawkę?
Tak? To, to co, to, to on nie żyje?
Już pan pytał, tak. Ale on, on się tu nie otruł, żeby nie było u nas kuchnia molto bene.
O Boże! Jezus, to jest trup, to jest...
Spokojnie, kochanie.
To jest nieboszczyk, matko!
Tak, tak, usiądź, usiądź.
Andrzej tam leży!
Nie, to ja wiem, siadaj.
O Jezus!
Niech pan poda coś na uspokojenie.
Boże!
Siądź, kochanie. No, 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 już, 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 spokojnie.
Ojej, o Jezu! O Jezus Maria!
To powinno pomóc.
Śrubeczku, spokojnie.
O Boże!
Proszę.
No. A coś dla niej?
A, czyli, czyli jednak na początek coś do picia, tak?
Słucham? No jak pan to sobie wyobraża?
No.
No, państwo zamawiają, ja przynoszę. Robiłem to wielokrotnie.
Ale przecież no tam le, no leży trup!
Tak, już o tym wspominałem, mamy tego świadomość.
A, a tam siedzi policja. Dlaczego oni nic nie robią?
No bo teraz jedzą.
Ale nie wiem, nie powinni przesłuchiwać świadków czy coś?
O, tak.
Nie, nie ma takiej potrzeby, nie ma takiej potrzeby, oni wszystko widzieli na własne oczy.
No i co, jakby nie reagowali?
<laughs> Za, za dwa tysiące netto to się im nawet nie dziwię.
Andrzej, nie. Andrzej, wychodzimy, ja nie będę jadła w obecności denata.
Spokojnie. Tak, tak, tak.
Spokojnie, spokojnie, proszę pani.
O, pa, pan coś wymyśli.
Mamy, mamy, mamy rozwiązanie, mamy takie parawany, jak na, na, na komuniach stosujemy. O, tutaj jest parawan, pani, pani nic nie widzi, pani sobie wyobrazi, że tam się bawią dzieci.
O Jezus, dzieci, nasze dzieci! Boże jedyny, gdzie są nasze dzieci?
Tak.
Spokojnie, spokojnie, żyją, żyją, są w pokoju zabaw.
O nie, moje dzieci nie będą się bawiły w obecności trupa.
Zapewniam panią, że on do nich nie pójdzie.
A, a, No ale ten prokurator się odzywał?
Tak.
Coś wiadomo?
Tak, e, wiemy, że będzie jadł rosół. Mam piętnaście minut, ma dać znać wcześniej, żeby był ciepły. E, dla państwa coś ciepłego czy zimnego?
Przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo.
Coś tam, jakiś problem w porządku wszystko?
Nie, wszystko pyszne, bardzo dziękuję.
Cieszę się, to ja przekażę kucharzowi.
No, tak, tak. Tylko mam takie pytanie. Macie może takie numerki na stoliki, bo my swoich nie wzięliśmy?
Tak, to y, tam są nasze, skorzystajcie sobie.
Tak? No, dziękuję.
Częstujcie się.
A przepraszam, dla, dlaczego tutaj wszyscy się schylają i, i nam pan też kazał się schylać, jak wchodziliśmy?
To jest bardzo proste, bo my po prostu jeszcze nie wiemy, czy zamachowiec skończył strzelać.
Spokojnie! Ja poproszę jeszcze jedną wódkę.
Proszę bardzo.
Spokojnie.
Zamachowiec, ty słyszałeś to?
Ale spokojnie, kochanie.
Boże, jedyny zamachowiec, ja zwariuję przecież. Jezus Maria.
Spokojnie, proszę cię. Uspokój się.
Proszę, proszę bardzo.
No, o.
Jest.
<laughs> Widzisz, już, już zaraz ci przejdzie.
Jest wódeczka.
No.
Ja też się napiję, bo już nie radzę z tą sytuacją. A panowie pewnie policjanci też coś dziabną.
O, bardzo. Młody, chodź.
Chętnie.
Zdrowie denata.
Mm. O. Dzień dobry, panie prokuratorze. Yy, tutaj jest właśnie to.
Widzę, wezmę sobie na wynos. Na razie.
Bo ten, bo tylko że pan miał tam...
Tak, wiem, zimny, miałem zadzwonić wcześniej, za dużo roboty.
No...
Do widzenia.
A, a, a gdzie on poszedł?
Prokurator poszedł zjeść w pokoju.
No ale zapomniał stwierdzić zgon.
Sobie. Ja, ja myślę, że to chyba już mamy akurat stwierdzone.
Ludzie, ludzie, co za miasto, korki jak w Nowym Jorku, no. E, spóźniona, ale szczera e, paczka dla pana Kowalczyka. Hm?
E, pan Kowalczyk jakby trochę nie żyje.
No jej. No i kto mi to teraz pokwituje?
Nie wiem, ja mogę.
Dobra.
Zaraz. Co jest w tej paczce?
Nie wiem, nie grzebię w każdej paczce. Mam tylko dwie ręce.
No to musimy o- otworzyć trzeba.
Dokładnie, trzeba sprawdzić, czy wszystko jest w porządku, czy no, no ogólnie, czy wszystko gra.
O.
Tak, i to najlepiej otworzyć w obecności kuriera.
Tak.
O.
No ludzie, ja mam auto na awaryjnych, no. Kurde, śpieszę się, no to kto będzie otwierał?
To, nie wiem.
Ja? Otwieram.
No.
Służby jakieś chyba. Spokojnie, on się już...
No.
Jemu jest wszystko jedno. No.
No ostrożnie, bo może być bomba.
Nie wiadomo właśnie.
No albo jakiś wesoły klaun, chociaż nie, on nie żyje, to smutny bardzo.
Co?
Kartka.
Taka kartka, wam może na kopertę nie miała, bo brakło.
Czytaj.
To jest mój stolik. Do trzynastej macie tu nie być, bo pożałujesz.
On tylko pół godziny, no. No korki były.
Pięknie, pięknie.
Halo? A, <laughs> pan Słonina. <laughs> Ja coś tak czułem, że to pana robota. No, ja wiem, ja, ja wiem, że to jest pana stolik. Ja, ja mówiłem klientowi, mówiłem, ale on się uparł, powiedział, że pan Słonina to mi może naskoczyć. No, ja nie wiem, co mu do łba strzeliło, a czy teraz już wiem, nie? No, tak, jeszcze kurier się spóźnił, no właśnie i to wszystko tak się porobiło. No, ale do pół godzinki dezynfekujemy, do pół godzinki stolik gotowy, możecie wpadać. Proszę pozdrowić małżonkę. O ludzie.
Andrzej, Andrzej!
Ludzie! Opamiętajcie się! Przecież to jest trup! A jak jest trup, to się restauracja zamyka.
Panie, panie! Pandemia była, pół roku miałem zamknięte, teraz jeszcze czwartą falę mi zapowiedzieli, nie będę przez byle pierdołę lokalu zamykał.